Ten rok poświęciliśmy na dopracowanie do końca technologii, która umożliwi nadrukowanie specjalnym tuszem, który będzie zupełnie niewidoczny gołym okiem. Czasami efektem łączenia technologii wychodzi nowa technologia, także naprawdę jest ich wiele. Z niektórymi seriami będziemy się już żegnać. W styczniu tego roku wyjdzie ostatnia Walkiria.
Natalia, dzięki, że znalazłaś czas na rozmowę. Chciałabym Cię zapytać na początku, jaki był dla Was rok 2024, który właśnie dobiega końca?
Na początku rozmowy z Tobą to zawsze przyjemność. A jeśli chodzi o rok 2024, myślę, że dla nas był rokiem, w którym staraliśmy się skupić na rozwoju tego, co już osiągnęliśmy. Skupiliśmy się na optymalizacji procesów produkcyjnych, na rozwoju technologii, które już mamy lub technologii, nad którymi pracowaliśmy ostatnie lata. Także wszelkie procesy mennicze, czy przy uszlachetnieniu monet, ale także przy tworzeniu opakowań, to był czas na taką solidną organizację w tym zakresie.
Inwestujesz w metale szlachetne? MetalVerse 15 marca 2025 roku w Terminal Event Center we Wrocławiu to Twoja okazja, by zyskać przewagę na rynku. W przestrzeni targowej poznasz ofertę sprawdzonych dealerów i producentów, a prelekcje ekspertów pomogą Ci lepiej zrozumieć trendy rynkowe i strategie inwestycyjne. To również doskonała okazja, by nawiązać kontakty z innymi inwestorami i wymienić się doświadczeniami. Nie przegap! Zarejestruj się już dziś i rozwijaj swoje umiejętności inwestycyjne na MetalVerse. Jak się spotkałyśmy na początku tego roku na World Money Fair w Berlinie, zapytałam Cię, co jest misją firmy Germania Mint i powiedziałaś mi, że dla Was najistotniejsze jest to, by być najinnowacyjniejszą firmą w tej branży. Jakie nowości technologiczne wprowadziliście ostatnio w ramach firmy?
Nowe technologie u nas w firmie postrzegamy w dwóch aspektach. Jedno to jest optymalizacja technologii, które już istnieją. Więc dla zewnętrznego fana, kolekcjonera będą to te same technologie, które już widział wcześniej, natomiast u nas wewnętrznie zmieniamy i dopasowujemy proces w taki sposób, żeby zajmował on mniej czasu, żebyśmy mogli zużywać mniej chemii przy nakładaniu dodatkowych efektów lub przy produkcji. Także mieliśmy kilka takich wyzwań w tym roku umożliwiających jak gdyby szybszą produkcję. Między innymi jest to nasz dosyć znany efekt kameleona w nowej, przebudowanej technologii. Skróciło nam kilka procesów produkcyjnych.
Dzięki czemu proces jest dużo szybszy, a też eliminuje odpadowość w trakcie produkcji. Więc to jest takie, że jedno to patrzymy na bieżące technologie i staramy się je optymalizować, natomiast drugi nurt to są faktycznie nowe technologie dla nas, ale też takie nowe technologie ogólnie w numizmatyce, więc w tym roku myślę, że przede wszystkim Silver Black BU, który już pokazaliśmy na Skull and Hati. Są to specjalnie przygotowane blanki przed biciem, które w trakcie bicia umożliwiają nadanie takiego głębokiego, ciemnego połysku na monecie. Także ten rok poświęciliśmy na dopracowanie do końca technologii, która umożliwi nadrukowanie specjalnym tuszem, który będzie zupełnie niewidoczny gołym okiem, natomiast po oświeceniu danej monety latarką UV, taką do sprawdzania banknotów, będzie pojawiał się pełnokolorowy wydruk. Także ten UV RGB efekt to myślę, że jest taką jedną z większych nowości. Także tutaj eksplorowaliśmy nowe technologie, jeśli chodzi o sztabki odlewane. Udało nam się uzyskać bardzo fajne efekty w sztabkach odlewanych 3D. Są to specjalnie drążone grafity, dzięki czemu możemy uzyskiwać nietypowe kształty i wysokie reliefy w sztabkach. Także wszystkie trzy technologie pokażemy też na specjalnie przygotowanych produktach na targi World Money Fair w Berlinie. Także będą to nasze produkty targowe, zarówno na monecie, jak i na sztabce.
No to pytanie, które się poniekąd wiąże z tym poprzednim. Na co jako producent walorów kolekcjonerskich i inwestycyjnych kładziecie największy nacisk w produkcji w Germania Mint?
Na pewno na jakość. Bardzo zależy nam na jakości naszych produktów, ale też produktów, które szukujemy dla naszych klientów, więc stawiamy sobie poprzeczkę wyżej niż inni producenci. Także tutaj mocno skupiamy się na wszystkich procesach produkcyjnych, na kontrolach międzyprocesowych, żeby mieć taką pełną możliwość zatrzymania na przykład procesu produkcji w danym momencie, jeśli coś nie idzie, i wyeliminowania problemu. Nie czekamy do końca wszystkich procesów, tylko staramy się w trakcie wyeliminować potencjalne problemy. Szczegółowość produktów. Bardzo nam zależy na możliwości odwzorowania na produktach naszych tej historii, którą tworzymy od strony rozwoju produktów czy marketingu. Chcemy to uzyskać również na monetach czy sztabkach i jest nam potrzebna naprawdę wysoka jakość w tym zakresie.
Nawet nasze monety, te standardowe jednouncjowe, wyróżniają się tym, że ten relief jest 0,4 pomiędzy 0,6 mm wysokości, gdzie często można zobaczyć, że na takich monetach zazwyczaj jest to 0,3. I ilość szczegółów, które nawet przy tak niewielkiej różnicy wysokości reliefu zanika, jest naprawdę ogromna, więc tutaj kładziemy naprawdę nacisk na przygotowanie narzędzi, na przygotowanie produkcji i na opracowanie wszystkich procesów zachodzących w trakcie tych produktów.
Przed chwilą wspomniałaś o <clears throat> tej technologii uszlachetnienia monet za pomocą tego specjalnego tuszu. Możesz powiedzieć troszeczkę więcej o tym tuszu, bo chyba w Berlinie wspominałaś mi, że on jest wykonany również z metali szlachetnych.
Tak, tutaj pracujemy nad nową drukarką, która ma możliwość drukowania różnymi metodami. To, co udało się uzyskać stabilnie w produkcji, to na razie jest druk w pełnym widoczny w UV w pełnym spektrum RGB, a także właśnie dzięki tej maszynie jesteśmy w stanie nanosić w nowej technologii efekt kameleona. Natomiast jeśli chodzi o druk metalami szlachetnymi, no tutaj prace jeszcze trwają. To jest skomplikowany proces, który jeszcze będzie wymagał doopracowania, tak? Tutaj metale szlachetne są dosyć specyficzne i przygotowanie samego tuszu, który zawiera metal, ale da się nim wydrukować, jest ogromnym wyzwaniem, także jeszcze chwilę tutaj będziemy musieli poczekać. Prace trwają, tutaj nasz technolog Kuba Zawistowski jakby współpracuje czy z jednym z uniwersytetów, czy z różnymi firmami, tak aby dobrać odpowiednią wielkość cząsteczek tych metali w tym tuszu. Także tutaj jeszcze chwilę. Natomiast sama maszyna i zasada jej działania już umożliwia nam nanoszenie innych technik tą technologią.
Jakie jeszcze inne typy uszlachetnień stosujecie w firmie przy produktach?
Myślę, że mamy naprawdę szerokie spektrum uszlachetnienia, jako że już mamy dziesięcioletnie doświadczenie w tym aspekcie. Mamy różne rodzaje kolorowania monet. Możemy nanosić kolory, które są solidne, odcinają się od srebrnej powierzchni, więc można uzyskać naprawdę głębokie kolory. Mamy metody nadruku, które z kolei nakładają bardzo cieniutką warstwę koloru, dzięki czemu możemy uzyskać bardzo metaliczne efekty. Mamy też starsze technologie, które są bardzo precyzyjne, jeśli chodzi o drobne elementy. Także tutaj w kolorowaniu naprawdę mamy różne możliwości, wymieniać można byłoby naprawdę długo. Poza kolorowaniem mamy oczywiście naszą linię galwaniczną, gdzie możemy nanosić metale szlachetne: złoto, srebro, ruten, pallad, platynę, różowe złoto. Także tych metali szlachetnych mamy wiele i nawet jeśli czegoś nie mamy, a jest zapytanie od klienta, to jesteśmy w stanie nową kąpiel dla niego przygotować. Więc w tej galwanizerni poza pełnymi oczywiście pelterowaniami stosujemy też wybiórcze pelterowania. Także tutaj łączymy technologię druku cyfrowego i galwanicznego, żeby uzyskać też wybiórcze pelterowania. Mamy też antique finish, czyli postarzanie monet. I tutaj to nakładanie, my zostaliśmy przy ręcznym nakładaniu, ręcznym przycieraniu tej oksydy, ponieważ uważamy, że daje on najlepszy efekt, bo możemy dopasować ten efekt do każdej monety. Maszynowe przycieranie nie oddawało nam takiego efektu, jakbyśmy chcieli uzyskiwać, a on jest szczególnie ważny, zwłaszcza przy monetach z wysokim reliefem, gdzie każdy relief jest zupełnie inny i też czegoś innego wymaga, gdzie niegdzie trzeba dotrzeć bardziej, gdzie niegdzie mniej, tak żeby wydobyć jak najwięcej z tego, co jest na monecie i jaką historię chcemy na monecie przekazać. Mamy również taką kategorię jak hologramy. Możemy nanosić hologramy na monety, które zostały już wybite. I mamy zarówno standardowe kolory, jak srebrne czy złote, ale wprowadziliśmy też dla potrzeby naszych klientów czerwone, zielone, także naprawdę kilka kolorów takich, powiedzmy funky, dopasowanych do potrzeb naszych klientów, jak i różnokolorowe te hologramy. Także tutaj jak najbardziej się rozwijamy pod potrzeby, czasami szukamy specjalnych folii o specjalnym odcieniu pod jakieś nietypowe zamówienie. Mamy wszelkiego rodzaju wstawki. Czy to z kamieni, czy drewniane, czy z żywicy, czy jakieś drukowane wstawki 3D z plastiku. Także tutaj te wstawki 3D, specjalne kleje, które z jednej strony nie ingerują jak gdyby w monetę, nie sprawiają, że ta moneta będzie się szybciej oksydować, a jednocześnie dobrze stali to ze wstawką. Także tutaj też jak najbardziej pełne spektrum oferujemy. No i wszelakie efekty specjalne, czyli wszelkie prace, które wychodzą z R&D i są już produkcyjne i tutaj możemy powiedzieć o efekcie, który jest w stałej już naszej ofercie, czyli glow in the dark, efekt tuszu, który świeci w ciemności, czy pojedyncze Efekty UV, pojedyncze barwy, czerwony, zielony, niebieski. Tutaj je możemy także nanosić już produkcyjnie. Teraz ten pełnokolorowy RGB. Kameleony wszelakie. Także tutaj naprawdę czasami łączymy różne technologie, czy to pod nasze potrzeby naszych produktów, czy potrzeby naszych klientów. Czasami efektem łączenia technologii wychodzi nowa technologia. Także naprawdę jest ich wiele, a w połączeniu to nie dałoby się dzisiaj wymienić.
To co zatem czeka nas w 2025 roku w monetach kolekcjonerskich?
Na pewno będą kontynuacje serii. Przede wszystkim długo wyczekiwana Bestia Germańska, także w pierwszym półroczu zamierzamy wypuścić kolejną Bestię Germańską. Będziemy kontynuować serie takie jak Ragnarok czy Artefakty. Z niektórymi seriami będziemy się już żegnać. W styczniu tego roku wyjdzie ostatnia Walkiria. Także na szczęście każda seria, która się u nas kończy, robi miejsce na nowe serie. Także mamy też kilka zaplanowanych nowych serii, które dołączą do naszego uniwersum. Niektóre z nich będą eksplorowały te części mitologii germańskiej, które są trochę mniej znane, ale umożliwią nam naprawdę opowiedzenie fajnej historii.
To od razu nasuwa mi się pytanie, jakie wyzwania napotykacie przy produkcji tak precyzyjnych, szczegółowych monet?
Przede wszystkim to jest dopasowanie szczegółów do reliefu monety. Monety w wielu przypadkach są błyszczące, odbijają światło, więc spasowanie jak najbardziej idealne jest to zawsze wyzwaniem. Ale raz, że przygotowujemy narzędzia w odpowiedni sposób, monety skanujemy na specjalnym skanerze, w którym możemy odpowiednio ustawić światło tak, żeby te rozbłyski nie zakłóciły tego, gdzie dany relief faktycznie się kończy. Więc tutaj ta precyzja jest ogromnym wyzwaniem na wszystkich właściwie maszynach, które nanoszą jakiekolwiek technologie na monetę. No i tutaj kładziemy nacisk na tą kontrolę międzyprocesową. Monety, które są uszlachetniane, wielokrotnie przechodzą przez różne działy na naszej produkcji i pomiędzy każdym działem i każdym procesem jest kontrola, żeby sprawdzić, czy jeszcze jest ok, czy coś trzeba już może poprawić, czy nad czymś się zastanowić, czy ten proces przebiega tak, jak zaplanował to technolog. Więc myślę, że tutaj największym takim wyzwaniem są małe detale na monecie, i te rozbłyski, które utrudniają, że tak powiem, pasowanie. Natomiast wydaje mi się, że całkiem nieźle sobie to opanowaliśmy.
A możesz powiedzieć coś więcej o jakichś ciekawych materiałach, nietypowych surowcach, których używaliście również przy produkcji monet kolekcjonerskich?
Myślę, że ciekawymi takimi materiałami to są wszystkie nasze takie efekty typu kameleon, czy nawet nasz nadruk widziany UVRGB, mieszanie i dobieranie różnych lakierów, czy takich efektów, czy drobin, tak żeby uzyskać z jednej strony możliwość produkcyjną, taką masową, maszynową, nie do końca zawsze ręczną, jest naprawdę zawsze wyzwaniem i ciekawym etapem poszukiwania takich rozwiązań do zastosowania numizmatycznego. Bardzo fajnym tematem są też wszelakie wstawki. Mieliśmy wstawkę z meteorytem na naszej serii Impact Moment. Ten meteoryt miał naprawdę niesamowite właściwości. Był bardzo ciężki w obróbce, natomiast efekt finalny nas bardzo zadowalał. Cała moneta była nietypowa, bo była zaprojektowana w taki sposób, żeby wyglądała, jakby była pęknięta i ten meteoryt ją przebijał, więc myślę, że ten meteoryt był takim dużym wyzwaniem u nas na produkcji, ale jednocześnie też bardzo satysfakcjonującym efektem. Wszelkie kamienne wstawki, czy to używane w naszej serii Witchcraft, gdzie szukamy minerałów takich jak awenturyn, czy niebawem w kolejnej monecie z tej odsłony będzie ametyst, to już mogę zdradzić. Także tutaj myślę, że te wstawki kamienne zawsze są takim fajnym elementem w poszukiwaniu nietypowym materiałem, zwłaszcza że każda wstawka taka jest nietypowa. Nie ma tak jednolitych kamieni, więc te wstawki jeszcze bardziej sprawiają, że monety są indywidualne. Na jednej żyła na kamieniu będzie przechodzić bardziej centralnie, na innym trochę mniej. To sprawia, że każda wstawka jest unikatowa, więc myślę, że to też jest bardzo fajne.
Jak mówisz o tych monetach, to ja je widzę, przywołuję w pamięci i od razu kojarzę je z tym, że one, każda z nich, każdy ten walor jest bardzo ciekawie opakowany. Przodujecie w tych nieszablonowych rozwiązaniach opakowań. Co nowego w tym asortymencie pojawiło się u Was ostatnio?
Jeśli chodzi o opakowania, to skupiliśmy się na rozwoju przede wszystkim opakowań papierowych. W Tym czujemy się najpewniejsi i w tym też widzimy taką drogę na rozwój dla tej części naszej firmy. Także tutaj skupiliśmy się na dwóch rodzajach opakowań. Jeden to są opakowania premium, czyli bardzo często towarzyszą naszym emisjom, zwłaszcza tym uszlachetnianym, gdzie mamy papier naprawdę taki bardzo zdobiony, są folie metaliczne, specjalne lakiery, tłoczenia 3D, flok w środku, który zabezpiecza jak gdyby monetę podczas transportu. Także tutaj skupiamy się na tym rozwoju. Natomiast mamy też taką linię, którą powoli rozwijamy i myślę, że będziemy też szerzej w tym kierunku iść. Są to opakowania bardziej proste, ale też i bardziej przyjazne środowisku. Są to papiery barwione w masie, są to papiery z recyklingu albo nadające się pod recykling, które staramy się wypełniać to wypełnienie pod monetę też w sposób taki, który będzie pochodził z recyklingu lub nadawał się z recyklingu. I można już powiedzieć, że osiągnęliśmy spory sukces, jeśli chodzi o wykorzystanie plastiku, bo bardzo często plastik, jeśli występuje, czy to w naszych opakowaniach, czy w opakowaniach dla klientów, staramy się dobierać z recyklingu, żeby on pochodził w 89% z recyklingu, jednocześnie zachowywał swoją jakość i przezroczystość, więc tutaj takie mamy rozwiązanie. Używamy też kartonów introligatorskich, wypełnień z lnu, po to, żeby iść bardziej w tą linię naszą, która jest certyfikowana jako FSC, czyli materiały, zwłaszcza papier pochodzenia z takiego zrównoważonej gospodarki leśnej.
Jakbyś mogła skategoryzować, to jakie typy opakowań produkujecie?
Na pewno mamy kilka głównych kategorii. Przede wszystkim są tak, opakowania papierowe, w której znajdziemy różne formy blistrów, od takich prostych, tak zwanych coin cardów, czyli jednej kartki na monetę, po bardziej skomplikowane i złożone formy. Mogą to być six-sidery na wiele, wiele monet albo kilkanaście sztabek. Także tutaj te opakowania papierowe. Mamy też opakowania kaszerowane. To jest połączenie takiego kartonu introligatorskiego z papierem, dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać bardzo taką grubą, solidną formę. Bardzo jest to lubiane przez wielu naszych klientów. Zresztą w niektórych naszych produktach też to się pojawi.
Jest to forma, która może w jakimś stopniu zastąpić pudełka drewniane. Czyli jest trochę lżejsza, mniej może wpływa na środowisko, a dalej, jeśli chodzi o jakość i solidność wykonania, jest na tym poziomie właśnie takiego po prostu pudełka. Wszelakie standy akrylowe, czy to drukowane, czy na podstawkach, czy samodzielne, także tutaj takie standy też są dość popularne, czy to w naszych produkcjach bardzo często występują one w naszych monetach dwuuncjowych, czy też również dla klientów takie wykonujemy. Bardzo fajnie one prezentują monetę, ta moneta troszeczkę wisi w powietrzu, ale można dołożyć tego nadruk i pociągnąć historię, która jest też na monecie. Także myślę, że na tych kategoriach będziemy się skupiać też w przyszłym roku.
I tym skończymy pierwszą część naszej rozmowy. Zapraszam na drugą poświęconą sztabkom kolekcjonerskim i inwestycyjnym.